Powracamy. Znaczy, co do poprzedniego partu, padła nam bateria i po prostu wyjaśnimy tak. Znaleźliśmy yy, te plany budynków, co glados niby nie chciała, choć tak naprawdę chciała, żeby moja teoria jest taka, żeby odbudować właśnie ten budynek, nie? Co ten kompleks.
No.
I właśnie potem nas rozwaliła i okazała się suką.
No ale nie, nie powiem. No dobra, no. No dobra. Wracamy. Uczyliśmy się nowego gestu. Zrób go na mnie.
No. Dobra. Yy. <laughs> No, on ma śmieszną wersję inną. No, dawaj. <laughs> Dobra, gdzie teraz? Y, tu, tu. Gdzie jest trzeci? Ile kroków?
Jak dużo więcej ode mnie zrobiłeś! You pussy. Ile punktów? Jak mało punktów?
What?
<laughs> Będzie na koniec zero.
Jaki joke? Umieszczonych portali sześćset dziewiętnaście. No nie, no to się przeżyje, nie? Gówniane statystyki, ale się przeżyje, no. Ale z krokami, no zobacz, jakim drobnym kroczkiem ja chodzę, nie? Dobra, jak się teraz? A, tam trzeba się wyrzucić. Jakby.
Jakby tak. Jakby nie wiem jak.
Um.
Om.
Aaaa!
Jakby tak.
How can you fail at this? It isn't even a test.
<laughs> Jaki cud może się nie udawać, to nawet nie jest test.
Dziękuję. A, tu wskoczyłem, głupcze.
Jak skoczyłeś?
Wejdź te w moje.
Aha. Hop! Gdzie tu postawiłeś ten jeden portal?
Tam wyżej.
A, świetna bariera. No dobra, co to jest? Czy coś jest tutaj poblok- poblokowane? A, te, mapy. No nie, no dobra.
Ja pierdolę, nie mów mi, że tyle map jest.
Ej, no to jest joke trochę, nie? Pora rozmontowywanie.
Perererem. Problem z tą baterią jest straszny.
No, powiem wam tak. Singla nie zdążymy dzisiaj, ale...
Za chuja.
Ale, ale jak tyle pograliśmy, no to powiemy wam...
<laughs>
This course was created and then
Warto!
Jest fajny.
abandoned by humans. They tend to do that. Create something wonderful and then abandon it. Do you know why they abandoned this course?
Aha.
Too deadly.
Ehe.
GLaDOS, nie żebym był hamem, nie?
Nie, wcale.
Ale ta bajka z tym, że niby po, zrobić coś pięknego i... No wiecie, porzucili to. Oto GLaDOS, nie wciskaj sobie.
Nie działa. Na podłodze?
Działa, głupcze.
Na podłodze nie działa, głupcze.
Bo jest czarna. Jak ty.
Chciałem się zwrócić. Chuj ci w dupę.
Co? Co? <laughs>
Ej, po co zniszczyłeś tę drogę?
Chciałem ci po złości zrobić. No chodź.
No <laughs> kurwa, i tak na nie nie wyjdziemy teraz.
Dlaczego nie wyjdziemy? O, o co ci idzie teraz? Patrz. Tak.
No wiem, nie?
I skakuj. No i ho. Aaaa!
<laughs> Jodami!
Ty kurwa.
<laughs> Właśnie. <laughs> Jodami! A ja ci zrobię. A dobra, chcesz ty?
Ej!
No chodź!
No to...
No to co?
Nie celuj tam!
Będę celował gdzie będę chciał, chodź tu. Chodź ba! Chodź ba, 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 ba!
Dobra. Rób tego portala.
Eee, dobra. O fuck, <laughs> ojej. Jak to wychodzi z tego? Zaraz taki kawałeczek i wszystko wychodzi. Dobra, chodź. Nie, za, chodź, chodź, idź pierwszy, bo ja ci nie ufam.
Ja tobie nie ufam.
Dobra, równocześnie, ja trzy, cztery. Trzy.
Papier, kamień, nożyce, kto pierwszy? Ty pierwszy.
Fuck you!
Wchodź.
Nie rób nic.
No nie zrobię ci nic, tylko wchodź.
Czekaj, czekaj, bo coś tam jest?
Wyjście.
Tam jakoś się trzeba dostać.
Ty patrz w górę. O, jest, jest, jest. Stój, to ja zrobię.
Ojej, chodź, jej, ej.
Ja zrobię znowu. Ej, nie bój się.
Ale ja spadnę!
Kurczę, obaj spadniemy.
Chodź, chodź do przodu. <laughs> Spierdalamy.
Ty, musimy się wrócić.
Fuck this.
O.
O, oh no.
O, fuck.
Oh no! Dobra.
Dobra, ej, podskoczymy na trzy cztery i walniesz niebieski.
Nie, czekaj, czekaj, yo, wow, wow, wow.
Granatowy, poważnie, uda się. Tylko na trzy cztery.
Co na trzy, cztery?
trzy.
Co? Co?
Na trzy cztery walniesz niebieski, granatowy i podskoczymy.
Ale gdzie?
Trochę wyżej. Trochę wyżej niż, niż jest ten. trzy cztery.
Trzy, cztery.
Dobra, spróbuj. Jeszcze raz.
Trzy, cztery.
trzy cztery. Dobra. Jest.
Ja. <laughs> Lucky.
Dobra, yy, zaraz, który tam portal mam? Nawet nie wiem.
Żółty, żółty.
Żółty? O, to teraz... Teraz ten czerwony.
Czerwony.
O, fuck, a jak się teraz wrócimy?
No właśnie, jak tam przyjść?
Hmm.
Wow. Dobra. Jakby coś się...
Nie, chodź tu!
No trudno, jak zginę to...
O, fuck!
No!
Fuck you, nigga! Dobra, chodź. To będzie normalnie taki normalny wojaż. Może się uda. Chodź.
No idź.
<laughs> Chyba.
Nie niszcz tego, nie niszcz tego.
No nie mam zamiaru. Dobra, y, walnij tam swoje niebieskie. Dobra, i wracamy się. No wróć się! No, jasny niebieski jest, wróć się!
Otwór.
No i teraz na moim żółtym walnij granatowy. No. Win! <laughs>
Wiedziałem, że to zrobisz. Ale jesteś za wielka pussy, żeby dać radę. You dummy!
Dobra. Wee! O oh.
Gdzie żeś tu poleciał?
<laughs>
Spierdalaj, kurwa!
Nie spierdalaj.
Ja, podrzuca mnie. Aha, dobra, już kumam. Podskacz, podskakuj. Na to, na to wyląduj.
Ugh.
No.
Dobra. Mówię.
A teraz ja muszę tam jakoś to zrobić.
Zrobię ci nowy. O, fuck.
Ale ej, najpierw musisz tutaj iść, bo tutaj jakby co to spadniesz na, na tutaj, nie?
Źle postawiłeś.
Nie, no dobrze, idź, idź, idź prosto, idź, idź, idź.
Mówisz?
No i na dół, na dół jakby co możesz spaść, nie?
Nie o to chodzi.
Tutaj masz za sobą przełącznik. To jest przełącznik obok, nie tutaj, nie z tej strony.
A, o, przełącznik się.
O, a nie, to jest ten.
No.
Stroni powiedziałem, to jest strony.
Mówię ci, źle postawiłeś. Walnij jasny... Który to jest?
Wow, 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 samo mi wytrzymało.
Jasny niebieski, daj tam bliżej, nie?
Niżej.
Znaczy... No widzisz. Tu jasny niebieski i teraz daj tam granatowy, ja wyskoczę. Znaczy, o, nie, inaczej. Rozwal... No.
Poskocz.
Popraw. Dobra. Y, teraz by było tak. Gdzie jest przełącznik? Gdzie jest przełącznik? Tu jest przełącznik. O, fuck.
No to obok, no to obok przełącznika mi postaw.
No dawaj.
Fuck. Ale ty, no to musisz teraz iść do tych drzwi.
A, ty, no.
Bo ja cię wtedy, bo ja wtedy cię spadnę.
Ja muszę tam iść.
<laughs>
O, fuck!
You dummy!
Aaaa!
Nie!
<laughs> You moron! <laughs> Dobra, jeszcze raz. Wiem przynajmniej, jak strzelać. Dobra.
No idź.
Ym, nie, tutaj czerwony.
No i zejść na dół. No zejdź na dół, nie te... A.
No, guzik. Kostkę potrzebujemy.
Co to kostka? Nie musisz kilka razy klikać, bo znika.
Nie, kula. A nie, dobra, to wystarczy.
Gdzie jest?
Chwilę.
Aha.
Fuck.
Eee, ej, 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 yo.
No i kulę tutaj.
No, no, nigga. Musisz się złapać. Ty, bo one się jak wystrzelają, to ona tam zniknie za tym niebieskim, nie? Za ten, ten, ten. Więc ktoś musi być, żeby ją złapać.
Nie dasz rady mi ją tutaj... Tak, zapomniałem. Przypomniało mi się z Minecrafta, że nie byłem. Dobra. Jak to robimy?
Idź tam. No wystrzel się. I poczekaj na razie tam. Spróbuję ci wystrzelić kulę.
Jak?
Albo nie, mam lepszy pomysł, dobra. Eee...
Aaaa!
Wystrzel się i spróbuj na to wskoczyć. Na to obok. Tutaj to kurtę obok, żeby było.
No, jestem.
I spróbuję ci wystrzelić kulę i spróbuj ją złapać w powietrzu. Dasz radę?
Ja to idealnie się ustawię, no.
O nie! Nie!
Moron.
Nie no, chciałem ci, żebyś ode mnie złapał. <laughs> But you're too stupid to do it.
You're too
Dobra, ty, ja polecę. O, jest kula cały czas.
Jest?
No jest.
Ty może za krótko było.
Nie wiem.
Dobra, stój. Plan. Żółty. Kurczę. Ja cię wys... wystrzel się.
No.
No.
Teraz?
Co? Chwilę, jak ci powiem. Teraz.
Teraz się zniszczyła dopiero. Ale kolejna spadła.
Aha.
Czyli spadają cały czas.
Stój, ale... Gdzie on spod- spadła? O fuck.
Pła. Ja jestem tutaj. Nie możesz się wystrzelić jakby?
Nie chcę jej wystrzelić.
Nie, wystrzelić, no spróbuj ją wystrzelić w sensie tym, triggerem.
Nie możesz.
No spróbuj.
Nie możesz, próbowałem.
A próbuj teraz.
No.
No dobra, no to teraz ja bym tylko zaraz się spróbował, jej. I po co sobie zapierdalasz głowę o to? What are you doing?
Stój, y... What the fuck are you doing, man? Get on the ball! Dobra, ty.
Gdzie jest ta kulka? Nie.
Aha!
Co aha?
Chyba rozumiem już.
Jak?
Może użyjmy po prostu tego, żeby zablokować to. Żebyś się do tego nie dostał.
Aaaa! Au!
Aha, dobra. Już mam. Weź tą kulkę. Ty weź ją, odbijesz się od tego, ja szybko potem włożę pod ciebie, żebyś spadł nas z powrotem.
Dobra, to ja zablokuję na górze.
No to ja już zablokowałem na górze.
Ale nie, nie, ja zablokuję tak, żebyś ty mógł pode mnie wystrzelić. Widzisz? Tutaj walniesz, on masz tego jasnego niebieskiego i granatowy wystrzelisz niżej.
Nie no, ja mam zamiar, miałem zamiar to zrobić tak, że... Zobacz, strzeliłbym tutaj jednego, nie? Tutaj jednego strzelił.
Jak ja ci pierdolnę, ja biorę...
Ale no posłuchaj mnie, kurwa, chociaż, ja pierdolę.
No mów!
No to kurwa nie niszcz mi portala. Tutaj wezmę jednego, tutaj drugiego, ty skoczysz, odbijesz się od tego, a szybko wtedy ci postawię drugiego.
No.
Kurwa, tylko, tylko nie tego, tylko że granatowego ci postawię.
No wiem! A.
No to o to mi chodzi, nie?
Mi też?
No to kurwa, jak ja ci mówię pierwszy, to słuchaj mnie. I w następny part kliknij, masz.
Dawaj to.
Następny part.
Następny par. Ej!
Rar!